Wlej gorącą wodę do nutelli. Miksuj do uzyskania jednolitej konsystencji. Przelej do miski. Dodaj sól, cukier. Wymieszaj z olejem roślinnym. Wsyp do miski suche drożdże. Dodaj cukier, ciepła woda. Pozostaw do aktywacji na pięć minut. Wymieszaj z nutellą. Przesiej mąkę. Zagnieć ciasto. Opróż mąką. Posmaruj miskę olejem roślinnym. Pozostaw ciasto do wyrośnięcia na godzinę. Pokrój na równe kawałki. Uformuj kulki. Wyłóż blachę papierem do pieczenia. Ułóż bułeczki na blasze. Pozostaw do wyrośnięcia na piętnaście minut. Zrób wgłębienia dnem szklanki. Piecz przez trzydzieści minut. Włóż lód do kielicha blendera. Dodaj mleko. Wlej wodę do tygielka. Wsyp zmieloną kawę. Zagotuj kawę, wlej do blendera. Dodaj cukier, esencja waniliowa, Nutella. Zmiksuj blenderem. Napełnij szklankę. Udekoruj bitą śmietaną, sos z gorzkiej czekolady. Przełóż Nutellę do rękawa cukierniczego. Napełnij wgłębienia Nutellą. Upraż orzechy laskowe na patelni. Drobno posiekaj orzechy. Posyp bułeczki orzechami. Ten przepis szczególnie przypadnie do gustu tym, którzy uwielbiają Nutellę.